Siemaneczko, z tej strony Tadek. Pokażę wam misję, w której zobaczymy dziewczynę z trailera gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z dwa tysiące trzynastego roku. To był trailer i będziemy mieli okazję ją tutaj spotkać.
Witamy w Jinguji.
Siemaneczko.
A, kogo ja widzę? Co za miła niespodzianka. Już prawie zapomniałem, jak wyglądasz. To dopiero byłaby strata. Witamy ponownie w naszym przytulnym zakątku elegancji. Co mogę dziś dla ciebie zrobić? Może mała zmiana wizerunku. Cekiny wracają ostatnio do łask.
Coś nie za wielu klientów tu macie ostatnio.
Co mogę powiedzieć? W Jinguji nie stawiamy na ilość, lecz na jakość. Tak między nami polecam postawić na odrobinę elegancji.
No i tu możemy sobie przejrzeć, coś kupić lub nie. Wyłączamy.
Ochrona! Tam przy drzwiach! Zatrzymać go!
I tu mamy cyberpsychola.
Włączam alarm! Wytrzymajcie! Max tak zaraz tu będzie!
Kurwa, Vi, uważaj!
Zatrzymaj go, dopóki nie przylecą!
Do mnie mówisz?
Nie pozwól mnie zabić! Otoczyć ogień! To Max tak!
No i mamy z MaxTaku.
Udało ci się!
Wchodzimy! Otoczyć cel! Zlikwidować cel! Naprzód! Utrzymać tempo!
No i oni go tu biją. I tu jest ta babka z tymi nożami, nie? Z, z, kurczę, z modliszki zapomniałem. No i tak ja muszę go załatwić koniec końców.
Cel zneutralizowany. Zabezpieczyć świadków.
Zachciało się zgrywać burżuja w Ciucholandzie dla korposu.
Pamiętasz, że cię słyszę, nie?
Absolutnie.
Wy tam złożycie zeznania. Już!
Nareszcie. Teraz tylko zmyć tę całą krew i po sprawie.
Sytuacja opanowana. Wyłączyć alarm.
No, mam nadzieję, że uda jej się to schować.
Siadać. Ręce na widoku. Zgodnie z artykułem sto piątym Kodeksu Postępowania w sprawach cyberpsychozy, wasze zeznania zostają zarejestrowane. Melissa Rory, starszy oficer MaxTaku. Podajcie swoje dane.
Zane Jagger pracuje dla sieci Jinguji, przytulnego zakątka elegancji dla... <laughs> Wybaczcie, odruch.
Vi, najemnik. Od czasu do czasu klient Zejna.
Johnny Silverhand, legenda rocka, głos w głowie V, a także daj mi czasem poudawać, że istnieje.
Kurwa, Johnny!
Zgadza się. Proszę opisać przebieg wydarzeń od momentu ataku.
Przedstawiałem Vi spersonalizowaną ofertę i nagle usłyszałem krzyki z ulicy.
Zane namawiał mnie na jakieś cekiny. Nagle do sklepu wbiegł psychol i zabił ochroniarzy. Wtedy Zane uruchomił alarm i zamknął nas z tym popaprańcem. Dzięki, Zane.
Pan Jagger postąpił zgodnie z procedurą. Znacząco ograniczył pole działania napastnika.
Ta, zauważyłem. Ganiałem się z nim po tym ograniczonym polu działania, dopóki nie przylecieliście.
Coś jeszcze? Nietypowe zachowanie?
Poza zmasakrowaniem moich ludzi i reputacji sklepu? Nie, a skąd?
Dziękuję za współpracę, to wszystko. Koroner został już powiadomiony, niedługo tu będzie. Jagger, zamkniesz sklep, dopóki nie skończy się dochodzenie.
Hej, Vi, wpadnij, gdy już doprowadzimy sklep do porządku. Wybierzemy ci coś specjalnego.
Smiej w raport.
Dzięki.
Jak sytuacja?
Do zobaczenia.
Wewnątrz sklepu dwoje zabitych i dwoje rannych. Sześć trupów na ulicy przed wejściem.
Gdzie koroner?
Stoi w korku, spóźni się.
No i...
Nieźle ci poszło.
O właśnie.
Czułeś, jak ucieka z niego życie? Podobało ci się?
Jak mamy odpowiedni poziom e, tutaj tej technologii, e, to możemy zagadać jeszcze.
Chwila, moment. Twoje modliszki. Przecież to model Higurashi dwadzieścia trzynaście. Nie wycofali ich jakoś w sześćdziesiątym dziewiątym? Pamiętam, że źle zgrywały się z procesorem neuralnym. Rozwalały coś w korze przedczołowej, czy jak to się nazywa. Gdyby nie to, sam bym je wtedy kupił.
Masz dobre oko. Zainstalowałam je lata temu. Są bardzo precyzyjne.
Myślałem, że Max tak woli ostrza do Arasaki. Podobno tną jak pojebane. Chociaż patrząc na to, co wyprawiasz z tymi twoimi...
Są pamiątką. Gdy na nie patrzę, widzę to, co przecinały. Ciało, kości, nawet niektóre wszczepy. Wchodziły jak w masło.
Ale na pewno jesteś po naszej stronie, tak? Zawsze ich zabijacie? Słyszałem, że czasami pomaga terapia.
Branie celu żywcem wiąże się z ryzykiem dla postronnych. Robimy to rzadko. Bardzo rzadko.
Rzadko. A może raczej nigdy. Ilu psycholi udało ci się oszczędzić?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Podobało ci się? Ten moment, gdy krew jeszcze płynie, a on gaśnie.
No i teoretycznie tutaj nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy to jest ta osoba, ale e, jeszcze wam coś zaraz pokażę. es em es-a, którego dostajemy od właściciela sklepu. I tu jeszcze do nas pisze właśnie właściciel sklepu, że jeszcze raz dziękuję, dozgonna wdzięczność, niska w pakiecie, nie pozwól być dłużnikiem dłużej, no żebyśmy wpadli i tak dalej. I tu mamy swoją drogą, reflektujesz na ploteczki. Dowiedziałem się czegoś interesującego na temat oficerski Max Taku, która nas przesłuchiwała. I tutaj trzeba odpowiedzieć ploteczki zawsze. Chwilę czekamy na jego odpowiedź i się dowiadujemy, że ciągle mi się wydawało, że już gdzieś ją widziałem. Coś mnie tknęło, sprawdziłem archiwum News pięćdziesiąt cztery i niespodzianka, dziewczyna była cyberpsycholką. dziesiątego stycznia zabiła czternaście osób. Nazywa się Melissa Rory, zgarnęli ją i siłą wcielili do Max Taku. Ironia losu, co? No i tu już możemy sobie odpowiedzieć, co chcemy. Że eh, jakoś mnie to nie dziwi, kto lepiej zrozumie cyberpsychola niż laska, która ewidentnie jara szlachtowanie ludzi. A jeśli tak będzie mnie bronić przed wariatami, to jak dla mnie może być sobie zajarana czymkolwiek. Do zobaczenia w przytulnym zakątku elegancki. No i to tyle z tej misji. Do zobaczenia.